Siema, z tej strony DIIM2 i witam w trzecim rozdaniu koła losu. Wiecie co, stwierdziłem, a co tam, już niech będzie, już się pozbędę wszystkich środków z konta na telefonie, bo tak warto, a że umowę zmieniam sobie w następnym tygodniu, no to jakoś tak trzeba było pozbyć się tego szmalu. Miałem do wyboru albo koło losu, albo coś innego. Jestem złym człowiekiem po prostu i tyle. Ale mniejsza z tym. Co do samego koła losu powiem wam, że moim zdaniem koło losu nie jest jakieś takie zależne od niczego. Ani od szczęścia, ani od nieszczęścia. Powiem wam, że pech to pech. Ja nawet nie próbuję drugiego poziomu robić, bo to jest syf totalny. Widziałem, że niektóre osoby mają kostiumy już, tak, ale czy się opłaca? Raz już zakręciłem i stwierdziłem, że nie, wolę sobie marnować hajsy na pierwszym poziomie. Może eliksir biologa poleci, może poleci szarfa, może księga dzikiego zwierza albo bohaterskiego, może kolejna rada pustelnika. Nie wiem, ile już ich mam, ale naprawdę jest ich bardzo, bardzo dużo, więc jak wbiję rozpro, to wbiję je może... O, uwaga. Tak, stój! Nie! Stój, stój! Jest, stój, stój! No. Wiecie co? Fasolki to niech sobie w dupę je wsadzi. <laughs> Naprawdę. Najpierw była szarfa, potem zwolniło na magicznym metalu i fasolka. No by ich naprawdę... Ech, nie mam, brak mi słów. No i co teraz wylosuję? Wodę. Tak, tu stój, stój. No, wino. To jest gra od 13 lat, a wy nas tu poicie winem. Źli ludzie, chyba od 12 nawet bym powiedział. Dobra, tutaj eliksiry biologa, ale oczywiście nie trafię go w żaden sposób. Chociaż czekaj, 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 stój, stój. So close. Ale nie fasolka, wino. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co się obijać. Tutaj tylko eliksiry mnie by interesowały, bo tak naprawdę no co, zasuszona głowa jako nagroda główna to jakiś kompletny śmiech. Petardy. Ile tych petard jest? 5 fajerwerek, 5, no czyli mam jakieś 6 kk. Spoko, naprawdę. Co my tu dalej mamy? Tu też nic nie mam. To kompletnie. To jest najgorsze chyba losowanie, jakie mogłem mieć w całym kole losu, jakbyście zauważyli. Aha. Stwierdziłem, że sobie zostawię na koniec no 60 SM-ów, żeby mieć... Czekajcie, co wpadnie? Aha. Jedno czy kilka? Jedno. Stwierdziłem, że sobie zostawię chyba 60 smoczych monet na to, żeby kupić kostium. Ale jeszcze nie wiem. Rozmyślę to. Są skrzydła. Szarfa, przepraszam, szarfa to się nazywa, tak? Stój! No nie, no, widzisz i nie grzmisz. Jeszcze 4 zasuszone głowy, przecież ja na Azraela nie chodzę. W życiu nie byłem na Azraelu dalej. Nie no dobra, byłem kilka razy na Azraelu, ale on kompletnie nie jest opłacalny.
Mikstura? Rada? Kolejna. Tam, po co? Łowała mnie fortuna, ciekawe w co. Okej, zwierza. Chyba tylko tutaj księgi są potrzebne. Oho, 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 oho. Pff. No weźcie, nie żartujcie, że kolejne zasuszone głowy. Co ja sobie z tym zrobię? Sprzedam, to przecież nikt tego nie kupi. O, są skrzydła na kluczu. Jest możliwość, że się zatrzyma na kluczu. Ale nie na tym kluczu. Czekaj. Tak, po drugiej stronie się powinno zatrzymać i bym był szczęśliwy. Ale króla to też jest lipa. Księcia bym chętniej wziął. Jakby ktoś chciał, się chętnie wymienię za 3 swoje legendy, co ostatnio zrobiłem, za szarfę księcia. Może być nawet 11%, serio. Odżywka się przyda, bo pet już zostało mu 2 dni, czy tam 3. Chociaż już jedną mam. Znowu losowanie bez szarfy i bez żadnych ciekawych nagród, serio. Stój, stój. Aha, zielona. Jaka zielona? 15, 15, 3 piętnastki, spoko. Też nieprzydatne. Może naprawili, jakby gdyby naprawili szybkość ataku, to myślę, że byłyby przydatne też wszystkie mikstury ataku, ale tak naprawdę nie są. 300? Nie, 150k oszczędziłem właśnie w tym momencie. I ostatnie losowanie, tak mi się wydaje, bo zostawię sobie na ten kostium. Tu bym się nie obraził, jakby mi poleciał tygrys, którego i tak już mam na tym koncie. Ale poleci mi fasolka? Nie? Medal? Nie? Petarda! O yeah, jupi! Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć fajerwerki na nowy rok. Serio. Dobra, kupimy ten kostium, czy nie kupimy tego kostiumu? To jest pytanie, gdzie w ogóle on jest? Nie ma. Kostiumy. Kostium czerwony plus 59 smoczych monet. Kurczę, kupiłbym, ale nie bardzo wiem, czy będę teraz grał, czy sobie kupić już w styczniu. Chyba sobie kupię w styczniu jednak, a teraz jeszcze wykorzystam to w jakiś sposób. A to chyba jakiś bóg jest tutaj. Jakiś wachlarz. Aha, no jasne, że bóg, widzicie? Mogę kupić na 30 dni, 150 dni, 300 dni, 800 dni. A i tak wszystkie by leciały, znając życie. I dlaczego mogę to zrobić na surce? To jest pytanie. A tutaj jest tylko jeden na 30 dni. No spoko, kompletnie tego nie kumam. Kompletnie nie czaję, o co w tym chodzi. To samo czapeczka z pomponem. No dobra, chyba na tyle. Jednak nie, jednak stwierdziłem, że jeszcze trzeba wylosować te 6 kół. Zobaczymy, może uda się. No cóż, no. Chciał, nie chciał, może się udać. Oho, oho, wino. Zaczyna się dobrze. Naprawdę. Zaczyna się bardzo dobrze. O, jest szarfa na kluczu, na kluczu, na kluczu, na kluczu. Jeszcze, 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 jeszcze. Nie ten klucz.
Ale im chodzi, żeby na kluczach się to zatrzymywało. Wiecie dlaczego? Żebyśmy wydawali więcej pieniążków na to, żeby na drugim poziomie być. Gdzie się zatrzyma? Medal smoka. Przyda się, ale no nie w takich ilościach. Ja mam tego z 200 sztuk albo i więcej. Nie ma szarfy? Nie ma szarfy. No co za czasy. Chociaż zielona by się przydała, ale nie, będzie krwisty. O, nie, o tak, to mi się przyda, to mi się przyda. Bo miałem 11 w ostatnim odcinku, czyli teraz będę miał już chyba z 6 do oddania. To dobrze. I co? Pierścionek? Rada. Kolejna główna nagroda. Rada. Pocałujcie mnie w nos. Znowu z radą. Ostatnie losowanie z tego, co mi się wydaje. Jest szarfa. Jak będzie w ostatnim losowaniu szarfa, nie będzie szarfy. No do dupy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie DIIM2. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Może jak będzie następne koło losu, przygotuję się jeszcze trochę i też polosuję. Do zobaczenia, pa pa!